Yo, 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 spizgane ziomale, wjeżdżamy dzisiaj na CS-a jak do siebie. Dzisiaj, mordeczki, odcinek będzie z otwierania oczywiście tutaj przepustki. Postanowiłem dzisiaj w odcinku wydać 60 gwiazdek, mianowicie wydamy sobie 30 gwiazdek na przywieszki brakującego penta i na przywieszki miniaturowej broni także 30 gwiazdek, czyli po 10 sztuk po prostu potwieramy sobie, a wy, wariaty, pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem także możecie wygrać zajebistego skina. Będzie dzisiaj dla was do wygrania skinek za 90 zł na postać. Żeby go oczywiście zgarnąć, łapeczka w górze pod tym filmem i napiszcie komentarzyk. Ja wam oczywiście dam za 2 dni pinga na Discordzie, kto jest zwycięzcą.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Fajnie jakbyście oczywiście dali trade linka w opisie, będzie mi łatwiej wam wysłać tego skinka. No i co, lecimy, lecimy z odcineczkiem, mordeczki, trzymajcie kciuki, ja za bardzo tych cen tutaj nie znam, tych przywieszek, ale tak szczerze, jak dla mnie to jest sztosik, no chciałbym wydropić tą przywieszkę, zobaczcie, jak ona tutaj pięknie się prezentuje, odcienie zielonego, jeszcze tu ma napisane Monster w ogóle na języku, więc zobaczymy, jak to pociśnie, otwieramy sobie tą przywieszkę w sumie 3 razy, co ja gadam, 10 razy po 3 gwiazdeczki, łącznie wydamy sobie 30 sztuk. No i zobaczmy, mamy tutaj pierwszego jakiegoś agencika, niebieskie oczy, no nie mam pojęcia szczerze, ile on warty, ale podejrzewam, że chyba najtańszy. Chociaż ten najtańszy tutaj ma zielone oczy, więc może coś on tam troszeczkę będzie warty. Lecimy z drugą tutaj oczywiście przywieszką i mamy tu jakiegoś gangusa w okularach. Kurde, ale gościu poważnie wygląda. A tak szczerze to, nie wiem, trochę do Xayoo mi podobny. Dobra, <laughs> lecimy, nie mam pojęcia, ile on tu warty. Lecimy dalej, kolejna tutaj przywieszka, trzecie otwarcie tej, no tak jakby skrzyneczki można to ująć. I mamy coś ciekawego, powiem wam, ta przywieszka bardzo fajnie by mi pasowała do takich skinów jak Printstream, bo tutaj dużo odcieni białego jest. No i ogólnie jak ninja wygląda, więc picuś, glancuś, elegancuś, gdzie ona tutaj się znajduje? No to jest już taka bardziej fioletowa może i przywieszka, no coś tutaj musi być warta. Lecimy z kolejną tutaj, z kolejną skrzyneczką tak zwaną i mamy coś, powiem wam, niesamowitego. Tego jeszcze nie widziałem. Jakiś zielony w ogóle tutaj sól na przodzie. Ej, to już jest naprawdę ciekawy, no ciekawa przywieszka tutaj, odcienie zielonego. Zobaczmy, czy ona tutaj jest. Nie ma tej przywieszki tutaj w tej kolekcji, więc to może być jakaś naprawdę elimitowana. Zobaczymy, zobaczymy. Ja sobie później oczywiście wejdę w ceny tych przywieszek i mniej więcej sobie obczaję, no ale w tym momencie nie jestem pewien. No i po raz kolejny ta sama mi przywieszka tutaj siada. Okej, no dobra, na spokojnie. Mieliśmy 80 gwiazdek, mamy 65, jeszcze otwieramy sobie. No i zobaczmy, zobaczmy, co tutaj się potoczy. Mamy jakiegoś zielonego antyterrorystę tutaj. Ja pierdzielę, jaki groźny tutaj z mordy się wydaje gościu. No dobra, 62, czyli jeszcze tutaj otwieramy, lecimy, lecimy, nie zatrzymujemy się.
I co my tu mamy? Mamy w tym momencie, no nie wiem, no to nie jest zbyt ciekawe, no chyba że ktoś ma właśnie takie skiny biało, nie wiem, żółte, to może i by mu pasowało, no ale też tej tutaj przywieszki z tego co widzę nie ma, ale co to za przywieszka w ogóle? Ta też fajnie wygląda, nie widziałem w ogóle, nie wpadła mi wcześniej w oko. No i dobra, wariaty, jeszcze tutaj otwieramy, lecimy. Zakręćmy tym śmigiełkiem, zobaczmy co nam tutaj jeszcze da. Mamy po raz kolejny z tą solą tą przywieszkę, ale tutaj już inny odcień jest zielonego, tutaj bardziej jest taki jasny, albo coś mi się wydaje, albo jestem daltonistą, nie mam pojęcia. Dobra, jeszcze dwie sztuki tej przywieszki sobie pootwieramy. No i dawaj, dawaj coś z górnej półeczki. No, kurczę, znowu ten ziomek w okularach, już drugi raz go trafiliśmy. Dobra, ostatnia sztuka i teraz wylatuje mi czerwony skin. No ta kiełbasa też dosyć ciekawie tutaj wygląda, ciekawe jakie są inne kolory. I no nic, zobaczmy. Może coś nam ciekawego jeszcze wypadnie. Lecimy. Ostatnia sztuka i dawaj to. Dawaj to, proszę cię. Ej, ej, mamy coś. Mamy coś tutaj niespodziewanego. Nie widziałem tej przywieszki wcześniej. Dosyć ciekawa kompozycja kolorków. Zobaczmy, czy ona tu się znajduje. No nie znajduje się tutaj, więc... A nie, dobra, znajduje się, czyli trafiliśmy tutaj w sumie jakiegoś różowego skina. Ej, no to już jest picuś glancuś. To mi się podoba, naprawdę fajnie oddało. Więc co, mordeczki, wlatujemy sobie teraz w kolejne tutaj przywieszki z brońmi. I no kurczę, chciałbym taką przywieszkę co najmniej takiej koski wydrobić. No nie mówię tutaj o drewnianej, ale kurczę, fajnie to wygląda. Nie, tutaj jest w ogóle drewniana. No dobra, lecimy, otwieramy. 30 tutaj sztuk sobie wydamy. 10 razy tak jakby otworzymy to. I zobaczmy, pierwszy strzał. No i to chyba dupy nie urywa. Dosyć ciekawie ta przywieszka wygląda, ale raczej nam za bardzo tutaj nie oddała. Chociaż powiem wam, że tradycyjny kolorek inaczej trochę wygląda. Lecimy, dalej otwieramy, nie ma co tutaj przedłużać. I zobaczmy, zobaczmy. No i to już jest chyba zwykły, tradycyjny niebieski tutaj skin na tę przywieszkę. A nie, też jest tutaj inny kolorek. No dobra, fajne jest to, że niby inne kolorki lecą, ale no nie oznacza to, że będzie jakaś tam większa cena oczywiście tej przywieszki. No w niektórych przypadkach się to oczywiście zdarza. Lecimy, lecimy, otwieramy po raz kolejny. Kurczę, coś nic nie chce ciekawego mi tutaj wypaść i mamy przywieszkę na kałaszka, powiem wam. Ciekawa, ciekawa dosyć. Szkoda, że jest to niebieska przywieszka. Czy on tutaj się znajduje? No znajduje, <laughs> to jest pierwsza tradycyjna, najgorsza chyba przywieszka, no ale dobra, mało ważne, lecimy dalej. Otwieramy to, dawaj Jimmy. Jep, i coś naprawdę mocnego i chyba trafiliśmy coś fajnego, bo mamy tu kałaszka w kolorku czerwonym i powiem wam, że on się prezentuje naprawdę tutaj kozak. Jest to oczywiście fioletowy już tutaj skinek. Okej, to też nie był taki tradycyjny, bo tutaj tradycyjny jest jakiś różowy. No dobra, lecimy. Otwieramy jeszcze.
Zobaczmy, zobaczmy, co mamy. No nie, no to już jest naprawdę straszny dropik. Lecimy dalej. Piękne tutaj animacje, widzę jakieś w 3D gwiazdeczki przelatują. No i leci, no i leci i mamy pierwszą tutaj koskę jako przywieszkę, ale niestety jest to zwykła drewniana przywieszka, więc za bardzo ona tutaj nie jest warta. Lecimy dalej, otwieramy, nie zatrzymujemy się. Jeszcze tutaj parę gwiazdek nam zostało. No i ten drop zabolał, naprawdę. Chyba trzeci raz już trafiliśmy coś takiego. Dobra, mordeczki, zostały nam dwa otwarcia tej tak jakby skrzyneczki z przywieszkami. I mamy tutaj coś naprawdę błyszczącego. Kurde, jak to się mieni i to strasznie. Nie mam pojęcia, ile to warte. Jest to bardziej fioletowy kolorek już tej przywieszki. Disco Mac. Okej, spoko nawet. Jeżeli ktoś ma takie, wiecie, skiny mocno rażące, to myślę, że idealna by była przywieszka dla niego. I ostatni tutaj strzał. I dawaj to, Jimmy. No i dostajemy, no nie wiem, dupę bladą. Raczej to nie jest za bardzo warte. Zobaczmy, czy ten skin tu się znajduje. Nie znajduje się tutaj, więc może coś jeszcze, jakaś tutaj mordeczki nadzieja jest. Nam zostało tylko i wyłącznie 20 tutaj oczywiście tych przywieszek, więc ja to sobie, wariaty, zostawię. Zostawię sobie na kolejne odcinki. W kolejnym odcineczku sobie pootwieramy naklejeczki, sobie otworzymy, a w następnym jeszcze odcineczku sobie jakieś tutaj z kolekcji skiny jeszcze pootwieramy, więc zapraszam was na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie łapkę, miejcie suba, wbijajcie na konkursy. Widzimy się w następnym odcinku. Wielkie yo!